Alleluja! Witam Was serdecznie, kochani przyjaciele, w kolejnym odcinku z Jezusem w Świat. W Ewangelii według świętego Jana w rozdziale 21 i w wersetach od 17b możemy przeczytać takie słowa. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To słowa Jezusa skierowane do Piotra w Galilei nad jeziorem, po dobrym śniadaniu przygotowanym przez Jezusa. Jezus pyta o miłość, ponieważ chce mu powierzyć misję pasterską i męczeńską. To prawdziwa misja dla prawdziwego, odważnego człowieka pełnego miłości. Piotr odpowiada: kocham cię. Jezus dobrze wie, że bez miłości ta misja pasterska i męczeńska, misja bycia świadkiem jest niemożliwa. Bez miłości do Boga, bez Jego zmartwychwstania, bez nadziei zmartwychwstania. Jeśli dziś czujesz się, że zdradziłeś Jezusa jak kiedyś święty Piotr, nie rozpoznałeś Go przy jeziorze Galilejskim, nie myśl, że ci nie powierza misji pasterskiej i męczeńskiej, bycie świadkiem. On cię pyta dziś o miłość. Czy Go kochasz? Czy chcesz z Nim przeżyć życie? On cię pokochał, czyni wszystko dla twojego dobra, dla miłości, dla wieczności. Jeśli się zgadzasz, On ci powierzy misję pasterską i męczeńską. Życzę ci, aby dzisiejszy dzień był dla ciebie dniem wyznania miłości dla Jezusa. Może 3 razy, może 10, może 20. On cię pyta, odpowiadaj. I usłyszysz piękne słowa. Posyłam cię jako pasterza, ojca rodziny, jako matkę, jako kapłana, biskupa, odpowiedzialnego za jakąś wspólnotę. Stoję w Stadtparku i z tyłu widzicie źródło. Jezus jest źródłem miłości. Niesiony tą miłością, możesz żyć pełnią życia pasterskiego jako pasterz i pełnią życia bycia świadkiem, głoszenia Jezusa zmartwychwstałego. Tego ci życzę. Usiądź sobie przy źródle, byś mógł czerpać z miłości Jezusa. Amen. Bóg cię błogosławi, ja cię błogosławię. Świętego dnia. Alleluja.